I hej, Makler Games i witam was w kolejnym filmie na kanale. W dzisiejszym filmie mamy najnowszy patch notes do Call of Duty Black Ops sześć sezon cztery i pół, czy też przeładowanie, wiadomo, sezonu, które następuje o osiemnastej drugiego lipca, czyli w środę. I tak, jak widać, mamy trochę zmian, w tym przypadku mamy dwa patch notesy, oczywiście jak zwykle. Te wszystkie zmiany będą, link w opisie, tak, macie do blogu. E, są ogólnie to dwa blogi, ponieważ jeden patch notes jest do e, multi oraz zombie, a drugi jest do Warzone'a, osobne, więc żeby nie było. I tutaj mamy oczywiście zmiany jakby, które dotyczą multiplayer i zombies, właśnie je omówimy. Omówimy głównie zombies, multi zbytnio nie będziemy omawiali. Jest tego sporo, tak, jest tego trochę. Także mamy zmiany e, tutaj w Grief, Black Ops Zombies Grief, gdzie no są bardzo specyficzne, ogólnie bardzo dużo hejtu na to idzie, ponieważ moim zdaniem zniszczyli Grief na obecną chwilę, chyba że tą zmianę przywrócą tak jak była wcześniej. E, nieważne, tu oczywiście już content omawialiśmy, jakie będą mapy, bronie i tak dalej, co nie, to wszystko jest na początek, co już omówiliśmy. Co będzie na start? Tak, wiemy, że będzie na start ten tryb właśnie z mega abominacją i właśnie ten drugi tryb, czyli z, o, właśnie z e, pokojem, dopiero będzie y, w jakimś oknie startowym, chyba jest napisane nawet okno startowe, czyli w trakcie sezonu, czyli wiemy, że na premierę będzie ten tryb, ale ten drugi z e, pokojem startowym w Zombies dopiero będzie w trakcie sezonu, więc może być to, nie wiem, dwa dni później. Na przykład w piątek albo tydzień później w kolejną środę, więc nie wiemy do końca kiedy, aczkolwiek tak, będziemy grali. A jeśli chodzi tutaj o wydarzenie tabela liderów zombie, to mi się wydaje, że tutaj to będzie chyba trwało do końca jakby sezonu, tego wiadomo, pół sezonu, więc zobaczymy. Dobra, także mamy jak widać nowe w multi, wiadomo, wydarzenie i tak dalej, wiadomo, to już wszystko wiemy. W sumie pokażę wam szybko, jak będzie wyglądał Event Pass. Więc proszę bardzo, oto tweet od Call of Duty. Jak widać, mamy właśnie tutaj Event Pass, który dotyczy oczywiście eventu naszego z Beavisem oraz Buttheadem. I to oczywiście jak zwykle jest to płatne oraz darmowe. Macie tak zwany free track, czy też darmowy oraz płatny. Więc pierwszy zobaczmy ten darmowy, który jest na dole, czerwony, tak? I w tym przypadku tak, jest on ciekawy, dlatego że w tym przypadku otrzymujemy dwóch operatorów unikalnych, wiecie. Jakby nie jest to skin na jakiegoś operatora, więc być, jest szansa, że będzie miał inne linie dialogowe unikalne, aczkolwiek wiemy, jak to jest z tymi mm, liniami dialogowymi, będzie dosłownie te same ze wszystkich innych operatorów, które kupiliście już pewnie wcześniej, bądź wszyscy, którzy kupili, typu wiadomo, linie dialogowe typu e, smooth, too smooth, can't feel my face, wiecie, o co chodzi, kopiuj wklej, dosłownie te same linie dialogowe, aczkolwiek tak czy siak otrzymujemy dwóch operatorów za darmo, za darmo, więc jakby to jest moim zdaniem usprawnienie, mimo tego jakby nie zależy mi na tym evencie, jak zbytnio nie obchodzi mnie on i tak dalej, więc niezbyt mi obchodzi jakby używanie tych operatorów, mimo tego jest to ulepszenie, tak? Byłoby jeszcze lepiej, gdyby były schematy, tak? Jak widać, schematy są w tym płatnym tirze. I tak, jak widać, tu otrzymuję emblemat za darmo, jakiegoś gościa na motorze. E, ogólnie kompletnie nie oglądałem tej, tej anime, więc nie, nie, nie wiem dokładnie, co to jest, więc możecie mi dać w komentarzach znać, jeżeli znacie i oglądaliście. A także otrzymujemy double, double X na godzinę, spoko. <laughs> E, naklejka, nikt jej nie użyje, więc spoko. E, także otrzymujemy nowy, nowy jakby mod S V D, Full Auto konwersja. E, tak, kolejnego nowego operatora, jest to Todd, także mamy Toda oraz y, Buskata, także oni są za darmo. I finalnie wiadomo, dwie bronie nowe, jak wiadomo, że za darmo, to nie ma o czym mówić. Jest to oczywiście Pickaxe, czy też Kilof oraz Olympia z Call of Duty Black Ops jeden i dwa.
Tak to wygląda i tak, teraz jeśli chodzi o płatny, ten żółty na górze, e, tutaj od razu otrzymujemy Bevisa, z czego będziecie także mogli kupić w bundle ich, tak, tych dwóch, e, aczkolwiek żeby kupić bundle, no to dopiero będziecie mogli chcieli poczekać do piątku, e, będą to takie jakby takie wersje, mm, jakby z takimi, wiadomo, skórkami militarnymi, to są takie, wiadomo, zwykłe, e, tak, mamy Bevisa na start, macie melee skin na e, baseball, tak, e, mamy także jakiś finishing, wiadomo, wykończące, e, wykończenie. E, także mamy hot cheese, e, czy też gorący ser, schemat na sabła, który nie wygląda jakby dobrze, jakby taki whatever, taki średni. E, także mamy właśnie emotkę, We Rock, także kolejny schemat chyba na A K, e, tak, Death Rock, który wygląda tak. I jeszcze otrzymujemy gun screen, czyli ekran broni na broń. E, no i wiadomo, tego drugiego operatora Buttheada, czyli Bavisa i Buttheada, więc jakby dziwne, że dają dwóch za darmo i w ogóle jakby nie wiem, bo co, bo my zhejtowaliśmy, że nic nie dają w tym darmowce, jakby i dlatego teraz dają operatorów, nie wiem, bardziej bym w sumie przyjął schemat niż operatorów, bo jakby oni mnie zbytnio nie obchodzą jakby konkretnie. Wiecie, szczególnie, że jakby linie dia-, dialogowe nie są unikalne, są dosłownie kopii wklej z innych operatorów, więc te operatorzy jakby nie mają znaczenia, bo nie są unikalne, bo nie mają innych jakby linii dialogowych. Czasami jak kupicie bundle nowy, kiedyś jak kupiłeś bundle, to miałeś inne jakby linie dia-, dialogowe, dziś tak jakby tak nie jest, nie? Co było zawsze fajne, gdy grałeś właśnie Warzone, multi czy zombie, no ale no cóż, tak wygląda ten oto event, e, pass, e, Beavis in Butthead crossover w Black Ops sześć. Dobra, moi drodzy, lecimy z patch notesem, ponieważ tego tutaj trochę jest. E, start. Jak widać, mamy tutaj małą, bardzo ważną informację. Broń wieloosobowa oraz zombies, czyli to jest do multi oraz do zombie. W sezonie czwartym skupiamy się na dostrojeniu dodatków, jeśli chodzi o równowagę dodatków. Naszym celem nie jest, aby każdy dodatek był odpowiedni dla każdej broni, mimo to chcemy, aby każdy dodatek miał miejsce w wielu konfiguracjach w stylach gry Black Ops sześć i te zmiany dzielą się na dwa główne obszary. Pierwszym jest ulepszenie obejmujące portfolio, cele dodatków, które mają mniejsze zastosowanie, oraz drugie, celowanie zmiany dotyczące konkretnej broni, aby umożliwić nowe konfiguracje, tak? I tutaj mamy właśnie na liście te dodatki, które zostały zmienione, czyli mamy na myśli to właśnie tą skróconą lufę, wiadomo, te gripy, uchwyty, e, precyzyjne gripy, e, jakby lasery, nie? E, kolby taktyczne i tak dalej. To wszystko właśnie zostało zmienione i moi drodzy, uwaga, oto jest właśnie ogromna, ogromna, ogromna lista, gdzie dosłownie każdy dodatek na każdej broni został dostosowany. Z tego, co ja tutaj sobie szybko przeglądałem i czytałem, to większość dodatków dostała buffa, jakby, nie wiem, osiemdziesiąt procent. E, więc tak widać dosłownie, jak mamy regulację załączników, mamy dosłownie na przykład sprężyna, teraz będzie jeszcze więcej nam dawała, nie wiadomo, yy, kontroli w odrzutu pionowym poziomie i tak dalej. Yy, krótka lufa będzie nam zwiększało, no wiadomo, sprint to fire i tak dalej, I D S czas. Jak widać, ogromna to jest ilość, to jest ogólnie jedna broń jak coś, więc to jest ogólnie na wszystkich broniach. I jak sobie <laughs> zejdziemy niżej, to jak widać jest tego bardzo dużo, więc możecie sobie, sobie właśnie kliknąć link w opisie i przeczytać, ja tego nie będę czytał, ponieważ, ponieważ tego jest bardzo dużo, tak, jak, jak najbardziej. E, możecie sobie też spauzować nagranie i obczaić. Jak widać dosłownie A K, wszystkie dodatki, tak jak powiedziałem, e, szybkostrzelność i tak dalej, wszystko zostało pozwiększane lub pozmniejszane, w większości przypadków pozwiększane.
Więc jak widać, jest tego bardzo, bardzo dużo. Ames, nie wiadomo, mamy wszystkie priv karabiny, nie? Model, mamy, mamy G P R, nie? Goblin M K dwa, wiadomo, A S W A L, nie? Krieg C, jakby ogromnej ilości zmian, jest tego bardzo dużo. I one tak, one dotyczą zombies, żeby nie było, one dotyczą zombies, mm, jak i multiplayer, więc żeby nie było, jest to jakby globalna zmiana dodatków. I ogólnie na, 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 na dobre, na dobre. Tutaj te bronie niektóre będą trochę szybsze i tak dalej z tymi dodatkami, e, jak sobie popatrzycie. Szybkostrzelność, wiadomo, dzień, dzień gdzie będzie zmniejszona, zwiększona. Mamy, wiadomo, pistolety maszynowe, jest tego bardzo dużo. Tak, P P S K, S A U, Ladra, L C dziewięć, wiadomo, mamy shotguny, nasze E A S G, I S P Marine, w sumie no A S G jest metą, więc możemy sobie szybko zobaczyć. No to jak widać, jakby dosłownie zmniejszony jest odrzut jeszcze bardziej, więc ba-, ba-, bardzo fajnie, jakby będzie bar-, bardzo celna. Mamy też oczywiście naszego Wira, czy też Maelstrom, tak? E, więc no, jeszcze mamy, jak widać, R K M-y, tak? Ponownie kilka tu zmian z tymi dodatkami. Fang, karabiny taktyczne, SWAT, SWAT jak widać bardzo dużo, A E K, tak? Wszystko to mamy D M dziesięć, T R dwa, model S X nawet zostały zmiany małe. Em, snajperki wszystkie, tak, mamy L W trzy A jeden, S V D, L R siedem, A M R cztery, H D R i na końcu mamy właśnie nasze pistolety, czyli dziewiątka Grechowa i nasz oczywiście ukochany G S w Zombies, e, na który tak, dostał ta, ta, także buffa, tego czego jakby nie rozumiem, czemu to są takie aż zmiany globalne dodatków, żeby nie było, to nie, nie dotyczy broni, tylko dodatków, czyli zależy co używacie, tak? Wiadomo, dodatków możecie mieć pięć lub osiem, jeżeli gracie multi, macie specyficzne, specyficzne karty, e, ale no tutaj jakby wszystkie dodatków wiadomo nie założycie, więc no. Jak widać finalnie dwie ostatnie bronie, bronie specjalne, mamy Syren dziewięć milimetrów i mamy regulację dodatków, Le-, lekki wchwyt przedni, poprawka kołysania na biegu jałowym została zwiększona z sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu procent, więc o pięć procent lepiej, gdy celujecie i chodzicie, co nie? Wiadomo, lewo, prawo, strafing i tak dalej. E, ogólne też dostosowanie do gwoździarki, uwaga, gwoździarka bardzo, bardzo ważny buff, e, zwiększono liczbę amunicji do pistoletów na gwoździarce z piętnastu do dwudziestu, więc teraz macie pięć więcej gwoździ do przybicia dla zombiaków, także bardzo fajnie. Co zakładam oczywiście się skaluje, bo jak ulepszycie broń w Pack-a-Punchu, to macie tak jakby dwa razy więcej, wiadomo, w gwoździarce amunicji, o ile dobrze pamiętam, więc macie, jak wiadomo, no jeszcze więcej, zamiast pięć to dziesięć. Także mamy naprawy w multiplayer, dokładnie te, jakby małych jest, to, to są naprawy, gra nie działała, była zepsu-, zepsuta, teraz to wszystko działa, bardzo fajnie. A także mamy grę rankingową, z czego no tylko jest tyle zmian. I finalnie, moi drodzy, zombies, czy to są najbardziej tutaj chyba po to przyszliśmy, tak, zombies. I przechodzimy od razu do właśnie tych czterech zmian, a potem przejdziemy od razu do gry, ponieważ Treyarch ma coś do powiedzenia. Mapy, naprawiono problem z geografią mapy w pobliżu maszyny Death Daiquiri w grobowcu. Skrócono czas interakcji przy połączeniu z X, więc zaraz można będzie szybciej ten exfil wcisnąć. Naprawiono problem, w wyniku którego gracze mogli zostać zablokowani i nie mogli ruszyć się po dalszej skorzystaniu z urządzenia wspinaczkowego na terminusie. Naprawiono problem, w wyniku którego panel sterowania wyświetlał się jasne światła w terminusie. No i, a więc dobra, smutek, czy też grief, jak widać mamy tutaj e, taką wstępną informację od Treyarch, dosłownie od deweloperów, więc zobaczmy. Wracamy z kolejnymi aktualizacjami grief do e, sezonu czwartego Reloaded. Monitorowaliśmy tryb po poprzednich zmianach, obserwowaliśmy wasze opinie i graliśmy mecze z e, wszystkimi z was. Oto co wylądowaliśmy w tej aktualizacji.
A więc wpierw, jeden. Interakcja między graczami. Uważamy, że spowalnianie i popychanie innych graczy to także przerywanie ożywień są kluczowe dla, do, dla doświadczenia Grief. Uważamy jednak, że przerywanie regeneracji zdrowia innych graczy spowodowało, że gracze nadmiernie indeksowali czy też nadużywali buildów do walki wręcz. Począwszy od sezonu czwartego Reloaded, te interakcje między graczami nie będą już przerywać regeneracji zdrowia innych graczy. I właśnie to jest ta największa chyba kontrowersja, jaka istnieje na razie w Grief, dlatego że dosłownie oni tą jedną zmianą zwiększyli, wydłużyli wszystkie mecze, dlatego że wcześniej, gdy kogoś biłeś z melee, to mogliśmy zablokować regenerację, z czego mogliśmy go bardzo szybko zabić. Dzisiaj już tak nie będzie, dzisiaj jak walisz z melee, to i tak, tak będzie mu się te życie regenerowało, co jest moim zdaniem do bani, jakby nie wiem, co oni jakby śpią, że to jakby zrobili, dosłownie teraz mecze będą bardzo długie przez tą zmianę, bo będzie łatwiej przetrwać przez to, nie? I jakby dosłownie wszystkie odpowiedzi, które widziałem na Twitterze, są na temat tego, że dosłownie to jest najgorsza zmiana jakby jaką wprowadzili. I wiecie, tutaj mówią, że nadużywamy broń walki wręcz. Ale wiecie, to nie jest tak, że my ją nadużywamy, tylko oni nam każą ją używać, dlatego że są wyzwania typu zabij zombie walką wręcz, więc musisz swoją broń wręcz używać, nie musisz swoje nóż używać i jakby ulepszać go, więc jakby po to go używasz właśnie, żeby go wykorzystać. I jakby z drugiej strony to jest część Grief, tak? Tak jak tutaj mówią, że blokowanie, wiadomo, wpychanie w hordę zombie teraz będzie o wiele trudniejsze, dlatego że on tak się będzie regenerował, jak go nic nie, nie bije, więc było też fajne takie, wiadomo, utrzymywanie kogoś przy małej ilości zdrowia, dlatego że wiesz, że nie wiem, warnął go amalgam, czy eksplodował na nim zombiak i jakby on wiesz, że on ma mało zdrowia, więc nie dopuścisz, żeby się zregenerował, co moim zdaniem było spoko. O, owszem, ktoś powie, że o, jest irytujące machanie co, co chwilę nożem w twarz i przez pięć minut, ale właśnie chodzi o to w Grief, właśnie o to chodzi, żeby, żeby męczyć gościa aż padnie, o, w tym właśnie chodzi Grief, jakby nikt w Grief nie będzie płakał, prawdziwy gracz Grief wie, że włączając Grief będzie albo się przystosuje do tego, co jest w grze, albo będzie, nie wiem, wyjdzie z gry, wkurzy się i to nie jak wtedy dla tej osoby to nie jest Grief. Więc to jest jak na razie najgorsza zmiana ever, że jak według oni statystyk to zmienili, co nie, jakby, nie wiem, oni chyba nie grają w grę własną, bo jakby według statystyk to jakby whatever. Tak jak powiedział Kingman, jakby statystyka to nie jest jedno, nie, jakby w grze, w praktyce to jest kompletnie inaczej. Nieważne, e, zaraz przejdziemy do tego jakby ponownie, bo to jest dramat, to jest totalny dramat, jeśli chodzi o, o ten up, to jedną zmianę. Kolejne zmiany są spoko, dlatego że aktualizacja Gobblegumów, e, bacznie obserwany, obserwując dane, ograniczamy Gobblegums, czyli usuwają gumy, nie będzie możliwości już używania tych gum i te gumy właśnie są to e, Near Death Experience, czy też mm, trzy ćwierci do śmierci, Phoenix, tak, Phoenix i także Nowhere But There, czy też tylko nie tam, czy jak się ta guma nazywała. Wiecie, ta fioletowa, co, co reanimuje, więc te wszystkie trzy gumy, które reanimują, e, będą już zbanowane, więc bardzo fajnie, jakby, a dzięki temu są gry skrócone, dlatego że te gumy są bardzo mocne, one dosłownie reanimują jednym pstryknięciem palca i ono po prostu przedłużałoby grę, więc fajnie, że teraz już tak nie będzie, że dosłownie nie będziesz mógł reanimować kogoś na dystans i tak dalej. E, także nowe nagrody, uwaga, crazy nowe nagrody za Grief, o, jako dodatkowe zachęta dla graczy po ukończeniu meczu, czyli raczej zachęta po to, żeby nie wychodzić z gry. G- Grief będzie teraz służyć jako nowy sposób na zdobywanie właśnie gum cudacznych, Gobblegumsów. Zwycięska drużyna otrzymuje dwa losowe e, gumy cudaczne, a druga drużyna otrzyma jeden losowy e, gumę cudaczną po ogłoszeniu zwycięstwa i porażki. Więc to jest moim zdaniem totalna kpina, dlatego że za wygranie otrzymujecie dwie gumy, które są jakby nieużyteczne i nawet jak przegracie, to otrzymujecie tylko jedną. A przypominam, że te gumy można zbierać za exfile, to jest jedno.
I te gumy nic nie robią, one są takie, wiecie, o, żeby się pośmiać, użyć dla, dla zabawy. Więc jakby to jest komedia, że za wygranie gry jakby moim zdaniem powinieneś otrzymać jakąś taką, wiecie, jedną losową gumę, jak losowa, nie tam, że czerwona czy fioletowa, losowa, nawet niechby była nie za każdym razem niebieska. Ale no, żeby była jedna losowa guma, to fajnie gdyby było, ale no komedia, to jest totalna komedia. Jakby to, no jest to na, nagroda, to jest taka zachęta, żeby z gry nie wychodzić, nie? Bo teraz wszyscy wychodzą z gry. Ale nieważne, dodatkowe dostosowania gryf. Wcześniej wspomnieliśmy, że uważamy, że nie powinno się ignorować żadnych griefsów, tak, żadnych jakby kar, podczas gdy przegrasz cel. Dlatego w tej aktualizacji wprowadziliśmy zmianę na całej planszy, aby każda strefa przechwytywania się liczyła. Ponadto po ukończeniu strefy przechwytywania zombie zaczną wychodzić z przestrzeni szybciej, aby upewnić się, że stanowią stałe zagrożenie. Jak zawsze będziemy śledzić te zmiany, wpływy na tryb. Dziękuję za grę, prosimy o przesłanie opinii. No to crazy jakby opinia jest jakby na Twitterze, jak na razie widziałem. Jakby tutaj te zmiany są fajne, żeby nie było trochę przeczytamy, tak? E, wiadomo, regeneracja jest straszna, że teraz nie możesz przerywać. E, Gobble Gumsy fajnie, że znerfili, tak? Jak widać na ekranie. E, nowe nagrody, jakby pośmiewisko totalne, tak? E, zombie pojawiają, pojawiają się szybciej, to jest fajne, bo teraz zagrożenie większe stanowione, to nie jest tak, że o, na przykład jesteś zamrożony, albo twoja broń jest słaba i jakby zombie nie ma, nie? I jakby na ludzie przetrwasz, gdy przegrałeś cel, więc teraz fajnie, bo te zombie będą szybciej wychodziły. I uwaga, jakby, jakby dodali buffa do, do właśnie nerfów, nie? Więc teraz fajnie jakby. Do tych wszystkich negatywnych właśnie rzeczy, które e, są nakładane zawsze na, na nas, gdy przegramy cel, są teraz o wiele bardziej odczuwalne, ponieważ jak widać odpływ amunicji teraz także zabiera ulepszenie polowe. To jest bardzo dobre, jakby zabiera wam ulepszenie polowe i amunicję, więc będzie prze-, przerąbane. Jakby ja zwykle właśnie używam ulepszenia polowego, żeby uciec od tego, albo wiadomo, gdy jestem zamrożony i tak dalej, co nie? I uwaga, to trwa sześćdziesiąt sekund, także no, nie trzydzieści, a sześćdziesiąt, więc zostało zwiększone dwukrotnie. Także teraz zmrożenie trochę zmienili, tego, że, dlatego że gdy będziesz zamrożony, gracz zostanie początkowo całkowicie zamrożony, nie będziesz mógł się w ogóle ruszyć, tak? Jak na Call of the Dead, a następnie rozpocznie się rozmrażanie, tak? I to rozmrażanie, wiadomo, będzie, wiadomo, nas rozmrażało i będziemy to już szybci, aż finalnie będziemy, wiadomo, poruszali się z prędkością pięćdziesiąt procent i to będzie trwało nie trzydzieści sekund, a sześćdziesiąt, także tak, dokładnie jakby buff do tego właśnie tego negatywnego efektu, który będzie nałożony na, wiadomo, na, na grupę prze-, przegraną, więc bardzo fajnie. Także mamy osłabienie uszkodzeń, czy też wiadomo, znerfienie broni, tak? Gdy przegracie cel. Teraz on będzie trwał nie trzydzieści, a sześćdziesiąt sekund, także to jakby znaczne, dlatego że przez dosłownie minutę nie będziesz mógł zabić ani żadnego zombiaka, bo twoja broń jest osłabiona i jakby jedyne co możesz robić, to nie wiem, rzucać granaty, no jakby to jest, to jest sobie to robić znaczne, jakby nie możesz zarabiać punktów, nie? To jest wa-, też ważne, nie? A inni mogą jakby, więc no. Teraz tak, karuzela, karuzela taka dziwny bug to jest, w sumie fajnie, że go naprawili. Na, nie pozwala już graczom na ręczne podnoszenie broni, załóżmy z ziemi, gdy gryf jest aktywny. Gracze nadal mogą podnosić, wiadomo, płyty pancerza i tak dalej, złom, co nie? To jest ogólnie fajne, dlatego że jak my załóżmy, mać, otrzymaliście karuzelę, nie? Ja zwykle byłem takim mądralem, że swoją broń wyrzucałem na ziemię po to, żeby przetrwać karuzelę i właśnie jak gdy się już karuzela skończyła, to podnosiłem swoją broń. I chodzi o to, że często jest tak, że randomy moje podnosiły z mojej drużyny tą broń i ona jakby znikała, co nie? Bo ja wiadomo, oni ją wzięli, ale broń im się zmieniła, bo karuzela trwa i tak dalej, co nie? Więc teraz nie macie możliwości podnoszenia broni z ziemi, co jest moim zdaniem fajne. Aczkolwiek wiadomo, wciąż mogą, może wam drużyna wroga zabrać tą broń z ziemi. Ale no, to jest taki trik ogólnie e, fajny. Mimo tego, okej, spoko zmiana, e, jakby tutaj jest spoko. Mówię, najgorsza zmiana to jest ta, nie? To jest dosłownie, tego nie powinno być.
I tak, jeżeli usłyszy, usłyszy nas Treyarch i będziemy głośno krzyczeli, to być może tą zmianę zrewertują, czyli przywrócą tak, jak było początkowo. Można się jedynie modlić i mieć nadzieję. E, tak czy siak, także mamy tutaj kilka w sumie update'ów. E, no tutaj ogólnie naprawili jakby e, Akimbo, kilka schematów, gdy ulepszasz, wiadomo, broń w Pack Punchu, tak, jakby kilka tam problemów na temat tego, że nie było dźwięku, albo był dźwięk zapętlony, gdy używaliście wyrzutni ładunków. E, także tutaj w sumie perki naprawili, że dźwięk był nieodtwarzany w trzecioosobowym, e, wiadomo, em, trybie widzenia, gdy używaliście właśnie P H D Slider oraz e, trybolistę. E, także sprzęt, jak widać, tu ikonki naprawili na C T D Mords oraz usunięto lukę w zabezpieczeniach z ładunkiem elektrycznym. Ulepszenia polowe, e, tutaj w sumie ciekawe, na pewno naprawiono problem, w wyniku którego warunek odblokowania Frost Blast wyświetlał się nieprawidłowe informacje, więc jakby nie mogliście tego odblokować. I także gdy właśnie używaliście, u, używaliście pułapkę e, na e, Terminusie, pułapki maskowej i użyliście właśnie mroczny błysk flarę, tak? Jest to taka, wiadomo, ta ulepszenie polowe, to dosłownie jakby czasem nie mogliście w ogóle strzelać i tak dalej, więc gra się cała bugowała i teraz to fajnie, że to naprawili. Teraz bardzo ważne, wzmocnienia, moi drodzy, to jest to, co zepsuli na premierę sezonu czwartego, czyli to, że teraz jak użyjesz w grze Instakilla albo Maxamo, albo na przykład, nie wiem, Full Power, to dosłownie to nie wypada, jakby nie wypada, zjesz trzy gumy i nic się nie dzieje, albo próbujesz zjeść gumę i zanim to zrobisz, to jakby zombiaki się zabiły, albo próbujesz kogoś zreanimować Feniksem, zjadłeś Feniksa, nic się nie dzieje. Dosłownie gumy nie, nie, działa, nie działają, przez co się jakby ginie, bo się próbuje na nich polegać i, i się ginie nagle, nagle, co nie? Więc jakby dalej to naprawiają, komedia, patrzcie na to. Skorygowano pojedyncze power up, Gobble Gum, spawn, aby nadać priorytet czasowi aktywacji w celu obliczenia lokalizacji spawnu. E, powróci do natychmiastowej aktywacji, jeśli nie zostanie znaleziona prawidłowa lokalizacja do spawnu power up. Jakby po prostu naprawcie to, po prostu naprawcie to, jakby to jest komedia, w jakiej oni tu szczegóły wchodzą, jakby o tym, że jest nierówny teren, więc nie możesz odpalić power upa, jakby zróbcie tak, jak było w Black Ops trzy. <laughs> Zróbcie i tyle, i w temacie. Tam mogłeś zawsze odpalić power up, nieważne co, respił się, bierałeś i tyle, tak? Komedia jakby, że oni to zepsuli, teraz próbuję to naprawić. Jakby what the fuck, nie? E, także na pewno problem, w wyniku którego ikona ulepszeń nakładała się na baner podczas szybkiego chwytywania więcej niż jednego, wiadomo, ulepszenia czy też jednej gumy, więc jak używałeś kilka gum, to się nakładało jeden drugiej i się bugował interfejs, więc no. Jakby to jest komedia, że oni to próbują naprawić, mam nadzieję, że potem update jest zajebiście. Więc zobaczymy, jak to będzie. E, ogólnie fajnie, mam nadzieję, że to naprawią. To jest tak irytujące. To była największa rzecz w sezonie czwartym, najbardziej zbagowana u mnie w Zombies. Jakby dosłownie tyle przegrałem mecze, bo nie mogłem użyć gumy. No nie mogłem kogoś zreanimować Feniksem, nie? A wiecie, gumy zjadłem z trzy cztery razy i nic, nie, nic się nie działo. Także mamy łup, na pewno problem, w wyniku którego e, ekran e, powitalny Inter Splash do figurki Itarelli wyświetlał się na w grze, ale nie odblokował się w menu, więc mogliście dosłownie mieć e, jakby ekran wczytywania <laughs> bez kupienia bundla, czyli szukaliście Activision. Także wrogowie, na pewno problem, w wyniku którego Doppelgas mógł wpadać pod, pod mapę i zginąć. Także na pewno w wyniku którego zombie, wrogowie nie, nie mieli świecących oczu na Cytadeli The Morse. Także mamy interfejs użytkownika, na pewno problem, w wyniku którego ikona broni w interfejsie użytkownika mogła się nie pojawiać w broni w skrzynce. Na pewno problem, w wyniku którego działo pustki na terminusie wyświetlało nieprawidłową nazwę w powiadomieniach o meczu, grafika, na pewno problem powodujący przedwczesne uruchamianie się o ostrzeżeniu o niskim stanie zdrowia. Na pewno problem, w wyniku którego e, uszkodzenia graficzne były widoczne z daleka w tunelu serwisowym w Shatterveil i finalnie, jak to zwykle, stabilność. Rozwiązano różne poprawki z stabilnością. Mam nadzieję, że naprawię tutaj crashe na Shatterveil, gdy gracie Grief, bo za każdym razem, gdy ładujecie się do Grief na Shatterveil mapie, to często się gra crashowała na każdej platformie, więc mam nadzieję, że teraz to e, naprawili. Jeśli chodzi o wagę update'u, jak widać jest to update jeden kropka siedemdziesiąt sześć, on waży u mnie przynajmniej na P S pięć, on waży siedemnaście giga kropka siedem i właśnie jest, jak widać, gotowy do zainstalowania o godzinie osiemnastej, nagrywając to o szesnastej dziewięć. No i na koniec przechodząc do opinii tutaj e, graczy, Grief, generalnie wszyscy są wkurzeni, niektórzy są zadowoleni, że te niektóre zmiany wprowadzili i tak dalej, ale to jest ogólnie totalna komedia, chociażby Kingman napisał, jak widać zresztą na ekranie. Szczerze mówiąc, to najgorsza zmiana, jaką mogli wprowadzić od czasu Vampiric Extraction, nadal istnieje, dosłownie nadal istnieje ten mod na melee machete, który właśnie was leczy, to jest chore. E, umieranie stało się coraz trudniejsze z powodu tej zmiany. Czy to prawdziwe opinie graczy, e, które, na które patrzymy, tak? Na prawdziwe opinie, czy na sztuczne dane, które jak widać Treyarch jakby ma, e, jakby odczytują z ekranu, co nie? Które nie dają żadnego e, kontekstu, e, rzeczywiście, e, wiadomo, rzeczywistemu doświadczeniu, które mamy grając w grę, co nie? E, ponieważ jeden pojedynczy argument całkowicie jakby neguje tę zmianę, dosłownie jeden argument wszystko, co zrobili, psuje, nie? Więc jakby komedia. Zmiany w Griefie trwające sześćdziesiąt sekund są fajne, ale zdecydowanie jakby spóźnione, biorąc pod uwagę, że karuzela jest jednym griefem, który trwał sześćdziesiąt sekund od premiery, także teraz wszystkie trwają sześćdziesiąt sekund, no z czego jest to znaczne, czy wygrasz cel, e, czy nie wygrasz. Więc jak widać, tu jest opinii bardzo dużo, e, moglibyśmy czytać ogólnie, to ja już się wypowiedziałem, więc znacie moją opinię, a wy dajcie swoją właśnie w komentarzach opinię, co myślicie o tym, bo niektórzy jakby widziałem, żeby nie było, tu widziałem kilka graczy, którzy mówili o tym, że jest to irytujące, właśnie gdy grasz dziesięć minut i co chwilę ktoś się bije z pałki, nie? Jakby nie możesz nic zrobić, jakby to nie jest granie w grę, to dosłownie twój ekran się trzęsie, nie możesz trafić zombiaka i giniesz, nie? Jakby nie ma, nie ma życia, bo nie masz re-, regeneracji, więc jakby rozumiem tych ludzi jak najbardziej, tylko wiecie, grając w Grief musisz, musisz mieć inne nastawienie, to jest tryb dla hardkorowych graczy. I ja wiem, że oni chcą tak, żeby też grali tacy słabsi gracze, casuale i tak dalej w grę, żeby mieli z tego jakąś zabawę. Ja rozumiem, o, o co chodzi, ale to jest Grief, to jest tak, jakby się grał rankedy na Warzone czy na multi. To nie jest tak, że ma, jakby, będzie się gra trzymało za rączkę. To jest Grief. I tak było kiedyś i tak mam nadzieję, że będzie dzisiaj. Wiadomo, w Black Ops dwa było tak i nic nie zmieniali zbytnio, było hardkorowo i no, teraz się właśnie zaczęło, bo ludzie zaczęli płakać. Także jak moi drodzy, to tyle ode mnie, jeśli chodzi o ten Grief i tak dalej, całą sytuację. E, mam nadzieję, że tutaj wynieśliście jakieś pozytywne informacje, wiadomo, na temat zombies, także e, dzięki za bycie, jak zwykle zapraszam do zostawienia subskrypcji oraz łapy w górę. Bardzo doceniam tu wszystkich nowych, którzy wbijali, e, także dziękuję, życzę wam powodzenia w sezonie cztery i pół. No i co, do usłyszenia w kolejnym, na razie, Makler out.
I am Cornholio. I need T P for my bunghole. <laughs>
This is where it all pays off. Okay, this is gonna, like, hurt you a lot more than it's gonna hurt me.
Ah, no, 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 oh no! Ah, no! Not responsible for any damage done to your vehicle.
<laughs> This game is cool.
<laughs> Oh, yeah. <laughs> It's gonna be cool. <laughs>
<laughs> Duty.